Cześć wszystkim, z tej strony Kasia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym września. Udało mi się przeczytać 4 książki, ale jedna była dosyć gruba i wymagająca, ale do tego sobie przejdziemy za chwilkę. Pierwszą książką, którą udało mi się przeczytać, była Blizna z serii dzieł pisarzy skandynawskich od wydawnictwa poznańskiego i książka mi się bardzo podobała. Nie jest to może jakaś taka moja pozycja, w każdym razie jest tutaj historia i opowieść o człowieku, który postanawia popełnić samobójstwo i w tym celu jedzie do odległego miasta, które zostało owładnięte wojną i teraz cierpi z powodu skutków powojennych, z powodu skutków bombardowań. I tam się jakby cała akcja rozkręca. Nasz główny bohater tam zawiązuje jakieś relacje i nie powiem Wam, czy dochodzi do tego samobójstwa, czy nie dochodzi, ale jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo ważna pozycja, jeśli chodzi o XXI wiek. Mnie się książka podobała, urzekła mnie w jaki sposób było przedstawione samo to samobójstwo i same te problemy głównego bohatera, bo to było w taki prosty, lekki, przyjemny sposób, pomimo tego, że jest to dosyć ciężki temat i byłam tym nieco zaskoczona. Język też mi się bardzo podobał tutaj w tej pozycji. Ale tak jak mówię, nie jest to książka do końca moja, coś mi tutaj nie zagrało do końca, ale uważam, że jest bardzo, ale to bardzo wartościowa, więc nie odradzam, a polecam. Drugą książką, którą przeczytałam we wrześniu, było Dzień dobry północy, o czym mogliście już trochę więcej posłuchać we vlogu, w którym właśnie ta książka się pojawiała. I tak, w końcu ją skończyłam, bo też o niej gadałam, dawałam ją do kilku TBR-ów i w pewnym momencie już po prostu przestałam dawać, bo no nigdy jakoś mi się tak nie składało, żebym po nią sięgnęła. A szkoda, bo książka ta akurat mi się podobała bardzo, bardzo, ale to bardzo i jest w 100% moja. Mamy tutaj dwutorową narrację, w której jest kobieta, która pracuje na statku kosmicznym i wracają na Ziemię. I jest to Sullivan oraz starszy mężczyzna Agustin, który jest na stacji na jakiejś Arktyce bądź czymś takim, w każdym razie z zimnym klimatem. Nie jestem teraz w 100% pewna, gdzie była dokładna lokalizacja tego, gdzie się znajduje, więc nie chcę Wam tutaj kłamać.
I mamy tutaj poruszony temat samotności i takiego szukania na nowo celu w życiu, ponieważ dwójka naszych bohaterów, pomimo tego, że jest w zupełnie innym miejscu, nawet nie na Ziemi, tylko w zupełnie innym miejscu we wszechświecie, i Sullivan ma przy sobie jakby paczkę ludzi, z którymi pracowała przez ten czas. Augustin ma jedynie taką małą dziewczynkę, która znalazła się tam całkowicie przez przypadek. To tutaj no, samotność i jakaś taka bezcelowość w życiu odgrywa bardzo ważną rolę i tutaj się toczą właśnie rozważania na temat samotności, dlaczego ludzie czują się samotni, pomimo tego, że kogoś wokół siebie mają. I książka jest jak najbardziej moja. Jest napisana pięknym językiem, co mogą świadczyć znaczniki, które się tutaj pojawiły w trakcie czytania i mnie sobą ta pozycja po prostu bardzo, ale to bardzo urzekła. Jak najbardziej nie żałuję sięgnięcia po nią i będę Wam ją polecać, będę o niej gadać jeszcze przez bardzo długi czas. I tutaj w opisie było podane, że losy Augustina i Sullivan się splatają i owszem, lecz dzieje się to dopiero pod koniec książki, więc nie będę Wam tego spoilerować, bo jest to dosyć, uważam, dosyć ciekawy zabieg. Można było się go oczywiście spodziewać, ale nie odbiera to jak najbardziej książce, więc książka jak najbardziej moja. Ja ją pokochałam całym sercem i polecam Wam, jeżeli sięgniecie po nią, to mam nadzieję, że zakochacie się tak mocno, jak zrobiłam to ja. Dalej udało mi się przeczytać Cinderella is Dead po angielsku, w końcu skończyłam. No i co? No i tutaj sobie pogadajmy, bo książka zyskała już bardzo dużą popularność i bardzo pochlebne opinie tutaj w Polsce, ponieważ została przetłumaczona w ubiegłych miesiącach i mnie się książka nie podobała. Zaczynając od tego, że nasza główna bohaterka Sofia, tak, Sofia, jest moim zdaniem buntownicza na siłę, ponieważ nie ma się kto buntować, więc no pada na nią, a jest naszą główną bohaterką, więc musi być zbuntowana. Kończąc na tym, że wszystkie elementy układanki się układają tak po prostu, wszystko jest jej podane na tacy, nie ma tutaj zbyt wielkich trudności podczas całej fabuły i podczas całej drogi naszej głównej bohaterki. Spotyka odpowiednie postacie w odpowiednich miejscach. Mamy tutaj wątek miłości ze środowiska queerowego, czyli woman with woman.
I nie wiem, czy on był tutaj też taki potrzebny. Ogólnie fabuła nakreśla nam się tak, że mamy 200 lat po śmierci Kopciuszka, mamy złego króla, który rządzi twardą ręką i bardzo nie szanuje kobiet i mamy taki właśnie patriarchalny świat przedstawiony. I no i mamy naszą główną bohaterkę, która jest zbuntowana za wszelką cenę, za wszelką cenę chce zmienić świat, bądź właśnie to królestwo. Ciężko jest mi do końca powiedzieć, bo zamykamy się właśnie tylko w kręgu tego królestwa i ten świat nie jest jakiś taki tak dobrze rozbudowany, żebym ja Wam mogła powiedzieć, czy na całym świecie jest po prostu patriarchat, czy wszędzie jest takie traktowanie kobiet. Nie jestem w stanie Wam tego powiedzieć, po prostu nie było tego nakreślonego w treści i też ciężko mi jest powiedzieć, jak wielkie jest na przykład to królestwo i czy jest to w ogóle królestwo, bo było tutaj wykreowanie świata przedstawionego na takie lata ze średniowiecza, ale nagle pojawia się umywalka, więc ciężko jest mi tutaj po prostu powiedzieć, w jakim świecie w zasadzie żyjemy. Jest to świat w 100% po prostu zmyślony i dodane są rzeczy, które są aktualnie potrzebne. No i w tym królestwie odbywa się co roku bal, gdzie są wybierane kandydatki na żonę i jeżeli ktoś nie zostanie wybrany 3 razy, to trafia do tego zamku zapomnienia, lochu zapomnienia, już nie pamiętam, jak to tam dokładnie było określone, no ale w każdym razie trafia do jakiegoś tam lochu i jest totalnie zapominany. No i nasza główna bohaterka się buntuje, ona nie chce wyjść za mężczyznę, ona by chciała być właśnie z tą dziewczyną, którą kocha, czyli Erin. I ona się buntuje, ona nie chce w ogóle iść na ten bal, nie chce brać w tym udziału, chce uciec, ale czeka na tą Erin, która chce podążać według zasad, żeby po prostu jej rodzina była bezpieczna i żeby wszystko się ułożyło tak, jak miało się ułożyć. No i tutaj właśnie powstaje ten konflikt i dochodzi do tego balu, ale nie chcę Wam za dużo mówić, bo ten bal się odbywał no, dopiero gdzieś tam na setnej stronie. No i później zaczyna się przygoda naszej głównej bohaterki, poznaje inną bohaterkę, poznaje jeszcze inną osobę, która jest, no nie nazwałabym tego bohaterką. W każdym razie tutaj mi się bardzo nie podobało parę elementów, dla których moim zdaniem książka no po prostu bardzo traci, bo na przykład przytoczę Wam fragment. The <laughs> needs to be performed on the next moonless night, which gives us only 3 days to make a trip that normally would have taken at least 4 on horseback. Co w dosłownym tłumaczeniu znaczy, i wiem, że tak jest też przetłumaczone w książce, bo czytała ją moja przyjaciółka i po prostu rozmawiałyśmy na temat tej książki podczas czytania. No i to dosłownie znaczy, że droga na, <laughs> bo nie chcę Wam też spoilerować tutaj niczego, zajęłaby 3 dni, gdzie konno zajęłaby ona 4.
I w mojej głowie nie do końca zgrywa się ten motyw, że konno byłoby wolniej niż na ludzkich nogach, więc mamy tutaj oczywiście wyłączone konie jakby z fabuły i wyłączone konie odnośnie całej późniejszej akcji, więc idą na nogach, później wracają i później znowu idą na nogach gdzieś tam. I nagle wracają konno. I te konie się pojawiają znikąd. Nie ma wzmianki, że te konie, nie wiem, zostały, nie wiem, wyczarowane, ukradzione czy cokolwiek, ale później wracają konno, gdzie konno nie miały prawa jechać, bo nawet nie było powiedziane, że któraś ma konia. Jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi, no to takich sytuacji było tutaj więcej, typu na przykład potrzebuję książki, o, książka, nie wiem, potrzebuję, nie wiem, klucza, o, pasuje. Było dużo takich sytuacji, które po prostu były no takie bardzo przypadkowe i bardzo świadczyły o tym, że autor naprawdę lubi swojego głównego bohatera, co mnie się nie podoba, bo dla mnie to jest po prostu bardzo sztuczne. I miałam wrażenie, że tutaj po prostu nasza główna bohaterka nie spotyka się z żadnymi takimi trudnościami losu, które autor ma za zadanie jej postawić, jakieś takie wyzwania. Więc no, mi się książka bardzo nie podobała. Dałam 2 gwiazdki chyba na Goodreads właśnie przez to, że jakby opowiada o ważnym wątku i pojawiło się parę znaczników, owszem, gdzie po prostu podobały mi się jakieś tendencje, które tutaj zostały użyte. No ale na dłuższą metę książka nie zostanie ze mną na dłużej. Czy żałuję, że ją przeczytałam? Nie, bo była to pierwsza książka, po którą sięgnęłam od bardzo długiego czasu w języku innym niż polski i nie uważam, że sprawiła mi jakieś problemy. I jeśli czegoś miałam wrażenie, że nie rozumiem, to pytałam właśnie przyjaciółki, która przeczytała książkę przede mną, żeby się upewnić i ona wtedy mówiła: nie, wszystko rozumiesz, stara, spokojnie. Tak samo było z tymi końmi, bo mówię, może to jest jakiś, nie wiem, błąd i to jest wytłumaczone albo inaczej napisane w polskim tłumaczeniu, ale nie, to też było ujęte jakby w polskim tłumaczeniu, także no, książka jak najbardziej nie dla mnie. Takie małe mankamenty sprawiały, że po prostu nie bawiłam się tak dobrze, jakbym mogła. Zakończenie przewidziałam, było no, dosyć przewidywalne i nie bawiłam się tak dobrze, jak miałam nadzieję się bawić. No i co? No i ogólnie nie polecam. I ostatnią już książką, którą udało mi się przeczytać jeszcze we wrześniu, pod koniec dosłownie dnia, bo miałam ją skończyć dzień przed, ale wyjeżdżałam, więc chciałam się też wyspać.
I skończyłam ją dosłownie no, parę godzin przed końcem września, bo spieszyłam się, żeby zacząć drugi tom, o którym mam nadzieję, że będę szerzej Wam mówić we vlogu i w podsumowaniu października. A mówię tutaj o Przebudzeniu Lewiatana. Przebudzenie Lewiatana to jest science fiction już takiej, wydaje mi się, cięższej kategorii, ponieważ tutaj mamy bardzo dużo polityki i bardzo dużo jakichś takich zawiłowań, bardzo dużo takich technologicznych określeń. I książka mi się naprawdę bardzo podobała. Ja gdzieś tam do tej 400 może strony pamiętałam praktycznie wszystko. Jakieś tam małe niuanse mi uciekły, bo to był mój reread, bo tego też nie powiedziałam tutaj, mówiłam o tym wcześniej, gdzieś tam w pewnie TBR-ze i tak dalej. Więc to był mój reread i gdzieś tam do 400 strony faktycznie pamiętałam większość wydarzeń i większość akcji, a także w którą stronę ta akcja się potoczy, ale przez ostatnie 150 stron, których nie pamiętałam i totalnie wyparłam z pamięci, bawiłam się po prostu doskonale. Książka opowiada o losach wszechświata. Mamy tutaj do czynienia z Ziemią, z Jowiszem i z Marsem, gdzie mieszkają ludzie. I no, cała akcja odgrywa się w kosmosie. Mamy tutaj też akcję, która toczy się dwutorowo. Mamy Millera i Holdena. Miller jest detektywem w pasie, czyli na pierścieniach Saturna. No i sobie tam policjuje. <laughs> A Holden początkowo pracuje na lodowcu, który zostaje na pierwszych stronach zniszczony i cała jego ekipa zostaje zniszczona i on zostaje z czterema innymi osobami na jakimś tam takim statku, który miał skontrolować inny statek, ponieważ tamten został opuszczony. No i tutaj mamy do czynienia z... No tutaj jest wszystko, jest przekrój poprzez właśnie statki kosmiczne, poprzez wojnę, poprzez jakieś takie właśnie strategie wojenne, poprzez obcych, chociaż obcych nie ma tutaj aż tak dużo, przynajmniej w tym pierwszym tomie, nie wiem jak dalej, ale no mamy tutaj bardzo, pomimo tego, że jest to fabularyzowana książka, mamy tutaj właśnie bardzo dużo takich naukowych odniesień, typu, nie wiem, na przykład no, głupia protomolekuła, która się tutaj pojawia i która tutaj odgrywa bardzo ważną rolę. Więc nie będzie to książka dla wszystkich i nie spodoba się ona wszystkim. Ja słyszałam, że pierwszy tom jest taki najbardziej ciężki do przebrnięcia. Ja zwykle nie czytam science fiction, w sensie staram się, aczkolwiek nie zawsze było mi z nimi po drodze, dopiero teraz odkrywam jakby ten gatunek od nowa.
I mi się książka bardzo, ale to naprawdę bardzo podobała. Pomimo tego, że nie dałam 5 gwiazdek, nie jest to jakiś mój zachwyt, bo ulubieniec jest owszem, ale nie jest to jakiś mój zachwyt, bo uważam, że fabuła była momentami nierówna i momentami zbyt może zawiła, jeżeli chodzi o wątki polityczne, co nie każdemu się będzie podobać. Ja politykę w książkach lubię, tutaj było jej może odrobinkę za dużo, no ale mamy też do czynienia z wojną i ze strategią wojenną, więc trzeba się liczyć po prostu z tym, że no, będzie tutaj bardzo dużo takich definicji, takich właśnie jakichś nawiązań, jeżeli chodzi o strategię i politykę. No i tutaj losy naszych dwóch głównych bohaterów się splatają ze sobą. Wiem, że w innych częściach już są inni bohaterowie, bo zaczęłam sobie Wojnę Kalibana i tam mamy tylko Holdena i trzech bądź czterech innych bohaterów na chwilę obecną. Nie wiem, jak będzie dalej, ale słyszałam właśnie, że tutaj się wymieniają po prostu ci bohaterowie i mamy jakby każdą książkę z perspektywy może nie zawsze innego bohatera, no bo jednak Holden, który się pojawia tutaj, pojawia się też w drugim tomie, ale no, fajny zabieg, bardzo ciekawy. Ja się wcześniej nie do końca z tym spotkałam i nasi bohaterowie z poprzednich tomów podobno również występują w następnych tomach, więc ja jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa tej serii. Wojnę Kalibana już sobie zaczęłam. Mam jeszcze na swoich półkach Wrota Abaddona, więc no, mam nadzieję, że do końca roku przynajmniej sobie skończę te trzy książki, ale nie obiecuję, bo ze mną to różnie bywa. Więc książka jak najbardziej na plus, bardzo mi się podobała. Nie będzie ona dla wszystkich i nie polecę jej niestety każdemu. Raczej starszy czytelnik, taki już bardziej dojrzały, delikatnie uświadomiony właśnie w polityce albo który chce się dowiedzieć czegoś o polityce, to bardzo polecam. Jest tutaj dosyć spora ilość brutalności i takich kwiecistych opisów, na przykład zwłok albo czegoś takiego, więc no nie polecam też osobom o słabych nerwach i którym takie opisy po prostu dużo dają w książkach. Więc nie dla wszystkich, ale jak najbardziej polecam. I będę czytać na pewno następne tomy w przyszłych miesiącach. Tak się przedstawia stosik książek, które udało mi się przeczytać we wrześniu. Nie jest ich jakoś dużo, jak zawsze. Powtarzam to chyba w każdym podsumowaniu, ale mam nadzieję, że październik będzie lepszy. Trzymajcie kciuki. No i co? No i dzisiaj to na tyle. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Koniecznie podzielcie się tym, co Wam udało się przeczytać we wrześniu, a ja się z Wami żegnam. Na razie!